Siema widzowie, dzisiaj będę otwierał box Regidrago V-Box. Oglądajcie do końca i dajcie suba i like.
Yeah.
Siema widzowie, dzisiaj będziemy otwierali taki Regidrago V-Box z Crown Zenith. E, otworzymy to sobie tutaj jakoś tędy. Jakoś, nie, trzeba. Kurde, mocno te boksy pakują bardzo. Czekajcie chwilę, widzowie. Spróbujemy to otworzyć przy użyciu noży-, nożyczek. To otworzyć chwilę. Czekajcie. Przytrzymam to. W komentarzach kameramenowi. Kameraman, nagrywaj. Otwieramy i jest nasz boksik. Weźmy sobie tutaj i cztery boosterki. Mamy Crown Zenith, kartę Jumbo, promeczka taka ładna, otworzymy sobie. No i nasze karty tutaj jak to. Hmm. Regielki. Taki. Tutaj kod dla was będzie. Macie sobie do Pokémon T C G. Pałeczkę sobie tam położę. I cztery boostereczki Crown Zenith. Otwieramy. O, otworzę nożyczką.
Tak sobie zostawię. Cztery do przodu. I energia błyskawica. Tego nie odczytam. Rare Candy, Larion, Larion, Switch, Execute, Ludwis, Emolga, Yanma, Corphish i zwykła rerka. Pierwszy booster pack. Holo? Oui. Dobra, podniesie się potem. Otwieramy tu. Kod sobie zostawię. Cztery do przodu. Energia waleczna. Pitoś. Rekius Carrier. Bisharp, Shinix, Larvesta, Picoś tam. Pokeball. <gasps> O kurde, widzowie! Co my tu mamy? I trener Holo! Co my tu mamy, widzowie? Ja cię kręcę! Widzowie, idę po koszuleczki. Ja cię kręcę, widzowie, co się stało? Wow! Widzowie, mamy taką kartę! Jezus Maria! Widzowie, co tu się stało? I mamy świecącą, piękną kartę. Leci do koszulki. O kurcze, widzowie. Wkładamy do koszulki. Delikatnie, o mój Boże. Jeszcze wezmę koszulki na, na tą holo, bo jest też, to jest taki trener fajny, on ma tu podpis. Się podpisywał w ogóle. Gościu, który stworzył tą kartę, widzowie, taka ciekawostka, to on się tu podpisywał, wiecie? To jest podpis jego, widzowie. Weźmiemy Regidrago do koszuleczki, włożymy. O Jezus, widzowie. Jaki piękny traf. Ja cię kręcę. O Jezus. Nie no, ja jestem już szczęśliwy z tego boksa.
Otwieramy. Wkładam. Kodzik sobie zostawię. U jest! V-Star Energy. Mega kozak. V-Star Energy. W końcu to mam. V-Star Energia. Los dwa co? Great Ball. Sorlock jakiś. Grabin. Skerp. Helitop. On jest w ogóle teraz w Pokémon Go. Ulu. I jest! Kolejny trafik, widzowie! O mój Boże! Ale ja mam tu farta do tych boosterów. Ja cię kręcę. Wkładamy do koszuleczki ten piękny trafik. Wkładamy do koszuleczki, leci. Już mamy dzisiaj dwa trafy super. Tam rarka jest jakiś, jakiś. Regidrago, ten podpis Nessy. I to, to, to coś tam. Absol, to jest chyba Guardian Gallery. I V-Star Energy. I ostatni boosterek w tej paczuszce. Otwórzmy sobie. Ciekawe, co to będzie. Ja i tak, widzowie, jestem szczęśliwy. Mi do szczęścia więcej nie trzeba. Kodzik sobie zostawię. Cztery do przodu. Lecą. Energia, piorun. Nie rozczytam się z tego. Friends in Hishi. Kar coś tam. Sinix. Lavesta. Oddish. Seal. Potion. Jest! Widzowie! O Jezus! I zwykła karta. I piękny Art V-Star! O mój Boże! Ja cię, widzowie, kręcę! I V-Star leci do koszuleczki. Też włożę tą energię moją. Jak piękne trafy dzisiaj były. Ja cię kręcę. Star też włączymy. O mój Boże. Dzisiaj mieliśmy V-Star Energy, taka ładna energia. Jest, nasz V-Star, widzowie. Re, Regidrago V był, to była promka. Nessa, podpis, y, coś tam i Absol. O mój Boże, widzowie, dzisiaj były takie piękne, piękne trafy takie były.
I ja cię jestem szczęśliwy z tej, z tego boksika. I jeszcze tutaj taki Regidrago jest piękny. To jest karta Jumbo. Super. I to by było, widzowie, w tym filmiku na tyle. Następnych filmi- filmików z takimi kartami. To są normalnie trafy roku, widzowie. I to by było na tyle w tym filmie, widzowie. Zaraz to skończymy. Tutaj da, da, dajcie mi suba, lajka i wszystko, co się da. I ja zaraz będę kończył ten film, widzowie. Nara! Jeśli wam się podobał, widzowie, mój odcinek, to dajcie mi suba i lajka. Nara.